Każdy zainteresowany światem wykreowanym przez Type Moon słyszał chociaż przelotnie o bestiach, archetypach, Grand Servantach czy martwych apostołach. To nie o nich dzisiaj mówimy. Dzisiaj chciałem skupić się na rzeczach tak ważnych dla uniwersum, że brak takiej listy w całym internecie przez lata doprowadzał mnie do furii. Ale dość tego, bo oto czas nadszedł, żeby odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Jakie jest top siedem krzeseł w Fate'ach? Numer siedem. Tron Bohaterów. Eirei no Za. Na tej liście nie mogło zabraknąć tronu bohaterów. Mimo bycia krzesłem tylko z nazwy, to na nim cała fejtowa część uniwersum opiera swoje plecy i dupsko. To niepozorne archiwum wszystkich bohaterów historii, chętnych by raz jeszcze stanąć do walki, jest jedynym, co oddziela gralową część uniwersum od tej gnębionej przez wampiry. Dziękujemy ci, tronie bohaterów. Bez ciebie świat jest straszniejszym miejscem. Miejsce piąte. Tron Mare Luxuria. Fate Extella. Cyberprzestrzeń Księżyca podzielona na trzy królestwa. W centrum sali tronowej stoi tron, a raczej bardzo wygodna sofa, czyli taki szeroki fotel. Tamamo, jak przystało na samozwańczą pierwszorzędną żonę, potrafi dobrać meble do wnętrza. Szczerze umieściłbym go wyżej, gdyby nie rażący minus. Nie można na nim usiąść. Miejsce trzecie. Salon domu Kuonji. Mahoutsukai no yoru. Nie jedno, a zestaw luksusowych siedzisk obitych stylowym jasnozielonym materiałem na lakierowanym drewnianym szkielecie. Piękno samych mebli oraz osobistości, które przewijały się przez nie, wręcz gwarantowały miejsce na podium. Zobaczymy, czy kinówka od ufotable zmieni jego pozycję, nad którą umieścić mogłem tylko... Miejsce drugie. Tron Gilgamesza. Solidny, wielki, złoty, a skromny i prosty. Siedzisko godne króla królów. Zarazem zaskakująco mobilne, bo możemy je zobaczyć w Ziguracie Uruk, na Vimanie w Zero, a w Strange Fake jest tak ważny, że przywołuje się razem ze swoim właścicielem. Do tego w Grand Orderze rozstawia się na pstryknięcie palców. Ideał, który ustępuje tylko i wyłącznie prawdziwym legendom.
Miejsce pierwsze. To krzesło. This chair. This chair, this chair, this chair, this chair, this chair, this.